Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Polish Assassin, a ja witam was w mojej nowej serii Zagrajmy w Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier. Taka mała notka na początek, jak zapewne zauważyliście na moim kanale, yy, były już rozpoczęte dwie serie z Dead Space dwa oraz Full Spectrum Warrior Teen Hammers. I muszę wam powiedzieć, że nie będę ich kontynuował, bo aktualnie nagrywam na nowym sprzęcie, a nie chce mi się tamtych gier znowu przechodzić i dochodzić do tamtych miejsc, więc postanowiłem je porzucić. Pokażę wam, na jakich ustawieniach gram. Gram na najwyższych, rezolucja tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Ta rezolucja najbardziej mi odpowiada, dobra jest podczas nagrywania. No to nie będę więcej gadał, tylko zaczniemy od razu grę. Tutaj widzicie, że już sobie zacząłem grę, no to usuniemy ją. Tak, usuń. Czekaj, coś się zdygało? Nie, jest dobrze. I zaczniemy nową kampanię. Weźmiemy sobie poziom średni. No i czekamy, aż się rozpocznie. Teraz się ładuje. Jesteśmy w centralnej Ameryce, w Nikaragui. Jak widać, jedziemy jakimś samochodem. Nie wiem, to, to nie są nasi na pewno. Więc samochód pewnie się rozwala, bo taśmą poklejony. Hmm. Trochę jadą, jadą i na razie nic. Ptaszki latają, se ogląda. O, ale bania przeszła.
Call your targets.
O, tu jesteśmy my.
We'll take them on the one.
Taką snajperę to bym kurde chciał.
Targets marked.
Teraz ich rozjebiemy wszystkich.
Four, three, two, one.
Wszyscy na raz.
Secure the convoy. Engage all targets. Close on the target. Hook it.
Po linach i do akcji.
Move up.
Możemy sobie.
Contact, contact. Left, watch left. Target down. Hostile down.
Wszyscy moi. Wszyscy? Nie, jeszcze nie.
That's it. We're clear.
Dobra, teraz wszyscy poszli.
Griffin, Predator has secured the convoy.
Copy, Predator. Get a feed on that cargo. We'll verify from here.
Roger. Form up on me.
Chodź tu. Dalej, chodźcie tu.
Eyes up. I don't want any surprises.
Zobaczmy, co jest w tej ciężarówce.
Griffin, you reading this?
O, jakaś bomba.
Roger, we're capturing.
Może atomowa.
We'll do a comparison to be sure, but it's looking good.
A może jądrowa też?
Copy that.
Nie jestem pewien. Coś tu pika.
What the hell?
Dostałeś S M S-a, szmato.
Get out of there!
Nie ma szans.
Damn it, go talk to me.
O, jeszcze tutaj jeden nie żyje. Reszta się pewnie swajczyła. No i my też za dobrze nie wyglądamy.
Scramble the recovery team. I've got men down in the field. My whole team's down.
Oj, cała drużyna nam padła. I co teraz? To zaraz się dowiemy. Tam nie będę tego tłumaczył. Jeśli umiecie angielski, to sobie przetłumaczcie tam. Future Soldier. Future. Tak se popukam nieraz tym mikro, tak. Ale nie, nie, nie będę pukał. Północna Ameryka. W Stanach.
Major,
Gentlemen,
we loading up?
when we're done here, our unit's never been hit this hard before. And why don't you just take a minute, share a word, say a prayer if that's your way.
We're good to go, sir.
All right then, let's go get these sons of bitches that did this. Details will be on your M R Ts.
Widać, wyruszamy na tych, co zabili nam towarzyszy. Nie chciałbym być w ich skórze, jak ich tam dorwę. Zawsze tak smutno widzieć, jak towarzysze z wojska. O, tu mamy naszego Palmtopa, takie coś.
The bomb that killed our men was headed for our southern border. They paid a steep personal price to stop it. But that's the cost we choose to bear for our nation. The cost that Ramirez, Allen, McGann, and Haines chose to pay on our behalf. Their sacrifice was not in vain. Let's just make sure we don't have to make the same one again. That bomb had to pass through a lot of hands to end up where it did. One of the men in the chain, Gabriel Paez, wants to come in. And Paez is a mid-level drug runner and a new kid on the block in gun running. Sounds like he bit off more than he could chew, and now he wants out. He claims he didn't know the bomb's target. Blah, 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 I don't care. Paez is a loose thread. Time to pull.
Dobra, musimy do Boliwii jechać i zabrać stamtąd Paeza. Tutaj widzicie, tam od razu komputer nam wybiera takie przykładowe bronie, które są najlepsze do tej misji, ale ja sobie tutaj tylko zmienię tą na cichy, w razie czego. I możemy zaczynać grę. Taka rzecz organizacyjna. W pierwszych odcinkach każdego, każdej serii będę mówił, jak będę nagrywał te filmy. W tej grze akurat będę nagrywał tylko co misję. Odcinek to jedyna misja i tam, bo po co więcej nagrywać, tylko więcej materiału, mniej nagrywania. A tak to więcej filmików pójdzie.
Hola. No. Espera. No me importa, cállate ya.
Ale ten głos podkładał właśnie do tego gostka, co sterowaliśmy przed chwilą.
Ya te lo dije, Paez no. Bueno, no está ahora. Es que no apareció, no es un fantasma.
Ale fona ma.
Localízalo. Ay, idiota.
Kula tak przeszła, że nie widać nawet.
Clear.
Overlord, this is Hunter. We're at the rendezvous, but no sign of the package.
Copy that. What's the situation?
Messy. House is ransacked. Paez must have bugged out.
Understood. We'll track his cell and try to get a fix on him.
Snajper.
What do we do in the meantime?
Keep our eyes open and get ready to do some hunting.
To jest nasza postać.
Hunter, Overlord, we've got Paez on comms. Patching him through directly.
Mister Paez, my team's at the rendezvous, ready to get you out.
Someone take them off. They're after me. I'm on the move. You'll have to come to me. The market. Hurry.
Go. Get moving.
Mamy iść uratować Paeza.
Move to cover. Stay out of sight. Hold your fire.
Tylko musimy się tymi tutaj zająć.
We need to see if there are any more around. Deploy a sensor. That'll give us a better idea.
Tutaj mam taki sensor, który wykrywa nam wszędzie wrogów w danym obszarze, jak tutaj pokazuje. Ale tych, co za, są za ścianą.
Contact. It's live.
Pierw załatwimy tych za ścianą.
He's history.
Od razu w heada. I już ich nie ma. Szybka, zgrabna akcja. To właśnie lubię.
Uh, we're clear. Out of the way, now.
Tutaj mamy takiego ammo boxa.
Move!
Zawsze wolę sobie zabrać pełny mag mieć, bo nie wiadomo, kiedy znowu będzie mo- można uzupełnić.
There he is. Visual on Paez. Get a sensor online.
Znowu sensor.
Hostile contact. Dead ahead.
Tu mamy Paeza właśnie. Przy takiego przygrubego nie zobaczyli.
Protect the V I P. Engage all hostiles.
Boom, headshot.
That's a confirmed kill.
Już nie ma go.
Yeah, all right.
Jeszcze tutaj.
Copy.
Nie, to nie ja zabiłem cywila, nie ja. Fajnie jest, że przez ściany można tutaj strzelać.
Reloading!
Dobra, przeniesiemy się od razu.
I've got him pinned! Hostile near the car! Rifleman!
A rozwalimy ten samochód.
Dead ahead!
Dobra, załatwieni.
I copy.
Na dachu, widzę.
They're breaking down! Keep the...
Balkon.
Scratch one! Drop them!
Jeszcze jeden. Będzie head. Jest head.
Hunter, this is Twisting. We're gonna make an attempt at the L Z, see if we can pull the V I P out.
Twisting, be advised. L Z is hot.
Understood, Hunter. We'll do our best.
Mają go zabrać.
R P G!
Watch it, incoming!
Jednak nie.
Sorry, Hunter, it's too tight down there. We're gonna have to bail.
Twisting, get clear. We'll rally a secondary.
Roger that. Good luck.
Contact, got ahead.
Musimy znowu go osłaniać.
Hostile down. They are sweating now! How much longer? Hostile, three o'clock. By the... Ah! I'm suppressing!
Tu nawalają, nawalają.
Hostile down! Reloading!
Dobra, ściągłem ich.
Hold it, stop! Quítanse ya, cabrones, o les mato!
Żadna go nie drasła.
¡Váyanse ya, lárganse ahorita!
I'm moving!
Under heavy fire! ¡Disparen, disparen!
Ja pierdzielę. Musimy to załatwić chyba. Nie, nie możemy granata. Dobra, ściągnęliśmy go.
He's down!
Jest czysto.
Form up on me. We've got some climbing to do.
Amo, amo.
Hunter, Overlord, we've got a fix on the V I P cell signal.
Tutaj też takie fajne przejście.
We'll keep track of him for you.
Taka sekwencja przejścia na inny obszar.
Copy that. You sure he's worth the trouble?
Ukazuje realistykę właśnie.
That's a negative, but D I A wants him, so we deliver.
He knows we're the good guys, right?
He knows we're his only way out. That's gonna have to be good enough.
Doesn't seem too happy about it.
If he survives, I'll be sure to remind him of his good fortune.
Let's see what's inside. Get a sensor in there. Hostiles. Set up to breach.
I tu będzie kolejna taka interakcja.
Got eyes on three hostiles. Grunts.
Wejdziemy i wszystkich załatwimy.
Keep moving, come on! Hostile down! Reloading!
Bardzo ładnie, profesjonalnie to zrobione.
Overlord Hunter, you got a status on the package?
Still on the move. Thermals are showing a lot of activity. The whole area's stirred up.
Search parties?
Uh, mixed with civilians. Watch yourselves. Watch your targets.
Roger that.
Czyli musimy uważać tutaj na cywili. Bo prawdopodobnie jak zastrzelimy cywila, to koniec misji.
Go. Get moving.
A tego bym nie chcieli.
They're on the move!
Target down!
Już możemy granata wybrać.
Smoke one! Straight ahead!
Nie ma? Je jeszcze jest tam. Dobra, zdjęty.
Hostile down! They're pinned down!
Jeszcze jeden. Jeszcze? Dobra, już.
Clear to engage!
Move, get out of the way!
O, ciężkie działo.
Be quick. Stay out of the open. Move from cover to cover.
I tu jest też taka fajna rzecz, że możesz, można sobie tak podbiegać od osłony do osłony.
Light vehicle, watch it.
Ale już zaczyna nas wkurzać on, więc go ściągniemy.
Gunner on an M G! We broke!
We're working our way to you, sir. Just be cool.
Your people told me they were sending the best. I hate to see your B T.
We're close. A couple more minutes, we'll have you out of there. Come on, Ghost, get it together. I've got him suppressed.
Repositioning! Contact, left, left! The roof! Scratch one. Or we got this, just don't get cocky! Hostiles are moving!
Dobra, jeszcze ktoś?
By the concrete block! You're hit! Take cover!
Tam jeszcze w oknach.
Frag out!
Tam granata rzucimy.
He's down.
Tam już nikogo raczej nie będzie.
Reloading!
Dobra, jest czysto. Lecimy dalej.
They're in the streets looking for me! What the hell are you doing?
We're clearing them out along the way, sir. Sit tight.
Musimy się trochę pospieszyć.
We need to
Squeeze under here. Watch your heads.
Let's go!
Zawsze pierwsze misje w grach to są takie treningowe. Potem to już trzeba wiedzieć wszystko co i jak.
R P G! Watch that R P G! Got it! Straight ahead! Suppressing!
O, shit. No dobra, wstajemy. Nie padłem, tylko gram dalej. Kolejna interakcja. Tutaj są różne takie interakcje. Możecie zauważyć niewielkie spadki F P S-ów, ale to tam, że ładuje się otoczenie.
We read you, sir.
Już jest normalnie.
Two, maybe three minutes. Are you secure?
No, they're right outside.
We don't want them to hear us coming. Switch to suppressed.
Teraz właśnie zmieniamy na... O, zmienię na to.
Sir, I assure you we'll get you out if you do what I tell you.
Dalej, chodźcie, to nie tam. Pitoli się.
Fire. Fire.
Chyba go znaleźli.
Come on, Ghost, we gotta move.
Two riflemen. Near that pile of rubble. Sensor.
Deploy sensors.
Mamy tu zaznaczonych wrogów.
Up three more.
Więc, ale to na pewno nie wszyscy.
Don't set off any alarms or they'll kill the V I P.
Załatwimy go po cichu.
Two more. Three o'clock.
They see us, they'll kill us for sure.
Jak widzicie na przykład, że mam dialogi po polsku, a to po angielsku.
Careful, they're gonna spot you. I've got four more hostiles there.
Nie wiem, z czego to się bierze.
On the right.
No ale tam bez znaczenia.
They'll shoot Paez if they know we're coming, so let's make sure they don't.
Dobra, teraz musimy tutaj wejść. Widzimy Paeza. Dalej chłopaki, ruszcie tyłki.
Location confirmed. He's in there.
What's the count?
Four, plus the V I P.
Stack up. We'll go in fast. Check the targets.
Dobra, nie ma co czekać, wchodzimy. Nie, nie, nie.
Overlord, Hunter, we have the package.
Roger that, Hunter. Twisting took damage. She's airborne, but we can't risk the bird again.
You call this a rescue?
The alternate L Z's too hot. We'll have to go contingency.
Change of plans. We're headed back downhill.
Move, move! I can walk on my own!
Musimy go teraz odeskortować do strefy ewakuacji.
Hold here.
At least give me a weapon! I can fight!
We don't need you getting shot again, sir. Form up around the V I P. Diamond formation. All right, let's go!
I tu jest kolejna taka fajna sekwencja, że tylko strzelamy, postać nasza sama chodzi.
Keep fire on them! We've got this!
Jeszcze gdzieś? Dobra. Luzacko, po luzacku. Nie ma co się śmieszyć.
Move it, come on!
Syn dupę gostek. No, cywili zabijają mnie, ja nie mogę. Gdyby tak jeszcze było, że jak oni zabiją cywila, to już misja przegrana. Wypad, wypad. Padł jeden. Dobra, załatwieni. Idziemy dalej. Dalej, obróć mnie. Na niego walniętą głową leciało.
Wszyscy. O, w dupę. W ostatnim momencie. Jak widzicie, przeszliśmy misję już. sześćdziesiąt siedem na sto. A, nie jest tak źle. Dalej, ładuj się.
It's a big rig, that's all I'm saying.
She got that six point seven liter V eight, so I mean, I, I figure she's the better deal.
Birdie, live on a base, not a ranch.
Co za traktor się...
You don't need that six seven.
Just saying, man, she's the better deal.
Try it now.
How's that?
We need to get spun up ASAP.
O.
How long's the team need?
Prep? About thirty seconds.
Widzieliśmy tam, że chyba będziemy jakieś maskowania o przyszłych misji. Dobra muza. Cały niewidzialna samoczacha. W dodatku łysa.
Just got the green light, people. Let's get it together. Dirty.
Czemu włączyłeś to?
Douse that. Pepper. Kozak.
O, to właśnie my jesteśmy ten kozak.
So they actually got those working. Not bad.
Hey, well, the tech works great till you try to move too fast in it. <clears throat> What's the op?
Warlord. Hiding in a refugee camp. Sounds like he's got the same supply as our friends in South America. Intel's on the M R T.
The man you brought in, Paez, coughed up about a hundred names. Most of them are small to mid-time players in South America. But we did dig out one unusual connection. Gentlemen, we're heading to Africa. Paez's gear was only part of a larger shipment.
Wybaczcie.
Another part went into Zambia, to a man named Dede Makaba. Makaba's an Angolan warlord and war criminal. He fled Angola and crossed the border into Zambia, where he set up shop right in the middle of a refugee camp. He's got a fresh shipment en route. Makaba's just a means to an end. Your priority is intel on the source of that shipment. Our window's tight on this, so it's gonna have to be a daylight raid. A local contact will get you into the camp. Find Makaba, find his shipment, and find his source.
Dobrze, to nasze zadanie jest yy, odszukanie Makabiego, wyeliminowanie, ale to już w następnym odcinku z tej serii. Więc ja chciałbym się z wami teraz pożegnać. Tam lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, a zwłaszcza komentujcie. Mówcie, co byście chcieli, żebym poprawił, co bym chciał nagrywać, albo coś takiego, ale co by, albo co byście wy chcieli. No i to chyba by wszystko, więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, do następnego razu, pozdrawiam.